Się zwie. A drużyny w różnych ligach już od Kraków do Woli. A drużyna co przyjeżdża napastników niech się boi. Hej wieczysta, hej wieczysta, ukochany klubie nasz. W każdym meczu piłki nożnej ty wspaniale już nam grasz. Osiemdziesiąt lat już mija, odkąd klub nasz piłkę gra. Losy różnie się toczyły, ale dzisiaj wygrywa. My kochamy swą drużynę i dopingujemy ją, bo wyniki żółto-czarnych czwartej lidze dobre są. Hej wieczysta, hej wieczysta, ukochany klubie nasz. W każdym meczu piłki nożnej ty wspaniale już nam grasz.
Pierwszy?
Tak, no ręka, ja, ja nie mówię, ale a nie było tego.
Za rękę.
Czerwoną kartką został ukarany zawodnik Garbarni dwa oznaczony numerem dwudziestym Jakub Mielec.
Szybka analiza, tak?
No już nagrywasz?
Mhm. Nie, nie muszę.
Nie musiał dawać czerwonej.
Do jutra będzie szedł, no. Całe boisko obejść, pojebało cię sędzia.
No, o, jeszcze zagada.
Czeka na sygnał
A, a jeszcze autograf od trenera sportowego. O, <laughs>
Ty chłop na nie swoją łapę.
Pyta o testy. <laughs> Ci czekają, a ci co gadają.
O co chodzi?
No bo ten nie szedł do, do szatni, no ale ma, wiesz, nie ma.
Jakiś aptekarz.
Nie wiem, może egzamin robi na tym meczu.
Ale to nie może kliknąć, jak już czekasz?
Maybe.
Nie wejdzie?